Szanowna Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Chciałem się odnieść do dzisiejszej wypowiedzi pani wojewody pomorskiej, która sugeruje, jakoby możliwe było zmienienie lokalizacji budowy elektrowni jądrowej, która miała być budowana na Pomorzu. Przypomnę, że rząd premiera Mateusza Morawieckiego doprowadził do podpisania porozumienia i bardzo ważnej umowy między Polską a Stanami Zjednoczonymi, pomiędzy firmami polskimi i amerykańskimi w zakresie budowy elektrowni jądrowej na terenie Pomorza. To jest projekt energetyczny, który spowoduje, że Polska będzie dużo bardziej bezpieczna, Polska będzie bardziej niezależna energetycznie od innych krajów. Ze zdumieniem przyjąłem dzisiaj informację, jakoby ta lokalizacja elektrowni jądrowej miała być zmieniona. W praktyce doprowadziłoby do tego, że ta elektrownia albo by powstała kilka lat później, albo by nie powstała w ogóle. Niestety ta druga intencja coraz bardziej przypomina te obawy, które były zgłaszane jeszcze przez nas w czasie wyborów. Były wypowiedzi ze strony Koalicji Obywatelskiej, przedstawicieli Koalicji Obywatelskiej, że należy rozważyć tę umowę, być może należy ją zrewidować. I dzisiaj takie wypowiedzi jak właśnie ze strony wojewody pomorskiego, no to bardzo niepokoją nas. I dlatego też chciałem zapowiedzieć w tym miejscu, że będziemy konsekwentnie pilnować, aby ten projekt był realizowany tak, aby nie tylko Polska była bezpieczna, ale żeby również Pomorze mogło się rozwijać dużo szybciej, bo taki duży projekt jest niezwykle korzystny. Jednocześnie przypomnę też, że rząd premiera Morawieckiego przyjął specjalny program rozwoju dla gmin, powiatów, które są elementem budowy elektrowni jądrowej, sieci przesyłowych i innej infrastruktury, która tego dotyczy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie pośle.